Witam wszystkich. Zanim przejdę do związków węgla z wodorem oraz innych hybrydyzacji, chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, która może być już dla części z Was oczywista, ale lepiej mieć pewność, bo jest to istotna kwestia dotycząca opisu tworzenia wiązań. No właśnie, jak model kombinacji liniowej orbitali atomowych opisuje tworzenie wiązań? W tym materiale posłużę się przykładami cząsteczek poznanych do tej pory. Zachęcam zatem do obejrzenia poprzednich odcinków, jeśli jeszcze ich nie widziałaś. Do tej pory wszystkie wiązania, które tworzyły się w omawianych cząsteczkach, były typowymi wiązaniami kowalencyjnymi. I na razie nie będziemy wykraczać poza ten typ. Spójrzmy zatem na konkretne przykłady. Najprostszy możliwy to wodór, od którego zacząłem omawianie modelu LCAO. Jak zapewne pamiętamy, pojedyncze wiązanie sigma powstające między atomami wodoru opisujemy jako kombinację liniową dwóch orbitali s, prowadzącą do powstania dwóch orbitali sigma, jednego wiążącego i jednego antywiążącego. Teraz weźmy poznany niedawno metan, w którym kombinacji liniowej ulegały 4 orbitale sp3 atomu węgla i 4 orbitale s czterech atomów wodoru. Jest to jednak opis tworzenia aż czterech wiązań sigma. Skupmy się zatem tylko na jednym z nich. No jeszcze fluorowodór w wersji bez przyjmowania modelu hybrydyzacji. Tu też zostawiamy jedynie te orbitale, których kombinacja opisuje tworzenie wiązania wodór-fluor, czyli orbitalu s w wodorze i orbitalu p we fluorze. Bardzo podobne te diagramy, prawda? Za każdym razem mamy do czynienia z kombinacją liniową dwóch orbitali atomowych zapełnionych częściowo, jedynie jednym elektronem. Z tych dwóch orbitali atomowych powstają dwa orbitale molekularne. Oba elektrony zapełniają teraz orbital wiążący, którego energia jest niższa od każdego z orbitali atomowych, a wysokoenergetyczny orbital antywiążący pozostaje pusty. Warto jeszcze dodać, że różnica energii orbitali atomowych odpowiada polaryzacji wiązania. W przypadku kombinacji równoenergetycznych orbitali atomowych, jak to widzieliśmy choćby podczas tworzenia cząsteczki wodoru, mamy do czynienia z wiązaniem kowalencyjnym niespolaryzowanym. Gdy orbitale różnią się energią, tak jak w przypadku cząsteczki metanu czy fluorowodoru, powstaje wiązanie kowalencyjne spolaryzowane.
To jest najczęstszy opis tworzenia wiązań. I to nie tylko wiązań sigma. Tak samo było w przypadku na przykład dwuatomowych cząsteczek azotu, gdzie tworzyło się wiązanie sigma, pi i pi, a także fluoru. Tworzenie wiązania sigma i nietworzenie wiązań pi ze względu na zapełnienie również orbitali antywiążących. W cząsteczce tlenu sytuacja była nieco inna. W opisie tworzenia wiązania pi trzeba rozpatrywać wszystkie orbitale pi naraz. Ale już opis tworzenia wiązania sigma nie powinien być ani trochę zaskakujący. Tyle na dziś. Takie krótkie podsumowanie i spojrzenie z nieco innej strony świeżym okiem. W następnym odcinku już rzeczywiście przejdę do węglowodorów. Także do następnego razu.